Macie już iOS dwadzieścia sześć na swoim iPhone'ie? Jeśli tak, to koniecznie zobaczcie najlepsze triki oraz ukryte funkcje, z których można korzystać w tym systemie. W poprzednim wideo mówiłem Wam o największych nowościach, takich ogólnych zmianach, które od razu są widoczne, ale w ustawieniach czy ogólnie wewnątrz samego systemu jest sporo opcji, czy też właśnie ukrytych funkcji, z których można korzystać. Także jeśli jesteście zainteresowani, to koniecznie obejrzyjcie to wideo do końca, a jeśli będziecie na przykład chcieli kupić nowego iPhone'a, który wspiera właśnie iOS dwadzieścia sześć, to polecam Wam sprawdzać te większe sklepy, do których linkuję w opisie tego filmu. Tam można znaleźć bardzo dużo różnych promocji, dzięki którym można oszczędzić naprawdę sporo pieniędzy. Nie przeciągając, lecimy z tematem. A partnerem dzisiejszego odcinka jest aplikacja NordVPN. Tak jak Wam wielokrotnie mówiłem, ja z niej korzystam od prawie trzech lat i naprawdę nie wyobrażam sobie czy to pracy w domu, czy gdzieś w podróży, ze względu na to, że zwiększa ona bezpieczeństwo czy anonimowość w sieci. Możecie korzystać z różnych dodatkowych funkcji, nie tylko przełączając się na inne serwery, ale możecie na przykład odpalić funkcję Threat Protection, która zwiększa właśnie bezpieczeństwo w sieci, też na przykład ograniczając dodatkowo reklamy i wykrywając złośliwe oprogramowanie na przykład na poszczególnych stronach. A jeśli używalibyście tej aplikacji na komputerze i włączyli sobie funkcję Threat Protection Pro, to jesteście w stanie chronić się przed malwarem w ściąganych plikach, zapobiegać phishingowi czy rozpoznawać fałszywe sklepy online właśnie dzięki tej funkcji. Więc jeśli będziecie zainteresowani, to wejdźcie sobie na linka nordvpn kropka com ukośnik matkra i właśnie z moim kodem rabatowym otrzymujecie fajny rabat, no i cztery miesiące gratis, a nade wszystko obowiązuje trzydziestodniowa gwarancja zwrotu pieniędzy. Jeśli coś Wam się nie spodoba, w co wątpię, to NordVPN po prostu odda Wam pieniądze. Linka oczywiście macie na dole, no a my lecimy z tematem. Zaznaczę tylko na początku, że to wideo jest dopełnieniem pierwszego filmu z omówieniem najważniejszych nowości, najlepszych funkcji, które pojawiły się w iOS dwadzieścia sześć. Moim zdaniem warto zobaczyć najpierw tamten materiał, a później przejść sobie właśnie do tego jako dopełnienie całego zestawienia funkcji, trików, które musicie znać, mając właśnie iOS dwadzieścia sześć na waszym iPhone'ie. Pewną nowością, na którą musieliśmy bardzo długo czekać, jest to, że jak podłączycie sobie iPhone'a do ładowarki, ja akurat go podłączyłem do powerbanka z ładowarką MagSafe, w związku z tym ten czas jest wolny, ale możecie zobaczyć szacowany czas naładowania i potrzeba, jak widzicie, około godziny do naładowania do osiemdziesięciu procent, ale jak wejdziecie sobie w ustawienia, to tam zobaczycie dokładny szacowany ten czas, a mianowicie do osiemdziesięciu procent około godziny, natomiast do stu procent aż dwie. Tak jak Wam mówię, ten wolny czas wynika z słabej jakby ładowarki, natomiast z drugiej strony, żeby mieć to w ogóle włączone, trzeba mieć też włączone zoptymalizowane ładowanie, więc tutaj koniecznie zajrzyjcie. I od razu warto sobie wejść w tryb zasilania i włączyć zasilanie adaptacyjne, a także powiadomienie o zasilaniu adaptacyjnym. Jest to tryb, w którym tak naprawdę iPhone będzie zużywał właśnie mniej energii, mniej baterii w momencie, w którym uzna, że jakaś aplikacja czy jakaś funkcja iPhone'a zbyt mocno go po prostu obciąża. Wtedy zmniejszy tą po prostu wydajność, tak aby przedłużyć czas pracy właśnie waszego telefonu. I zobaczcie, jaki to jest fajny też gest. Możecie od teraz w środku nawet ustawień przesuwać się po prostu do wcześniejszej zakładki, a niekoniecznie Przechylać się po prostu tutaj od krawędzi. Możecie to zrobić z poziomu środka ekranu. Wypróbujcie sobie. Teraz w iOS dwadzieścia sześć, jeśli będziecie w zakładce z połączeniami telefonicznymi, wystarczy, że przesuniecie sobie i pojawi Wam się przycisk przypomnij i możecie ustawić, aby na przykład jutro do kogoś oddzwonić. Dodatkowo możecie sobie tutaj zmienić widok na ten stary, jeśli bardziej by Wam się podobał. Natomiast generalnie macie też fajną opcję filtrowania w ogóle połączeń. Możecie sobie ją włączyć, no i wtedy będziecie mieć pofiltrowane na niechciane, z pocztą głosową i tak dalej. Także możecie w prosty sposób to sobie zobaczyć albo oznaczyć dany kontakt jako znaną osobę, jeśli na przykład pierwszy raz do Was dzwoniła, a rozpoznajecie ją. Jeśli czasami zdjęcia na Waszym iPhonie nie wychodzą takie jak chcecie, to może być problem z obiektywem, a raczej tym, że jest po prostu brudny. Teraz pojawiła się fajna opcja, którą możecie sobie właśnie włączyć tutaj, a mianowicie sugestie czyszczenia obiektywu i jeśli Wasz obiektyw zostanie zabrudzony, to iPhone podpowie Wam, żeby przed zrobieniem zdjęcia po prostu go wyczyścić. Tutaj dodatkowo Wam polecam też włączyć właśnie te opcje, one są domyślnie na iPhonie wyłączone, więc również w iOS dwadzieścia sześć polecam je mieć na zielono. Jeśli korzystacie z AirPodsów, to wejdźcie sobie w zakładkę z AirPlayem Continuity i kliknijcie nadal używaj słuchawek, co będzie oznaczać, że jak wejdziecie do auta z puszczoną muzyką na AirPodsach, to ta muzyka dalej zostanie właśnie na waszych słuchawkach, a nie przełączy się na system audio w waszym samochodzie. Jeśli robicie zrzut z ekranu i denerwuje was to, że po każdorazowym takim zrzucie pojawia się cały ten ekran i musicie go tutaj zapisywać, możecie to w prosty sposób wyłączyć, a mianowicie wchodzicie w ogólne, zrzut ekranu i wyłączacie po prostu tą opcję, dzięki czemu jak będziecie robić teraz screena, to on po prostu wyświetli się na dole. Nie wszyscy też wiedzą, że powróciła wreszcie lupa do screenshotów. Jeśli zrobicie sobie zrzut z ekranu, to możecie dodać właśnie taką lupkę, aby jeszcze bardziej podkreślić dany fragment, żeby coś wyeksponować, żeby ta druga osoba od razu to widziała. Od teraz w zakładce z ustawieniami aparatu możecie również sobie wybrać, jak dokładnie ma działać nowy przycisk Camera Control, w sensie nowy, on pojawił się rok temu, natomiast teraz możemy sobie dostosować, które ustawienia i w jakiej kolejności mają być tutaj wyświetlane. Od teraz w centrum sterowania możecie sobie dodać zakładkę z dźwiękami w tle, która posiada jeszcze więcej dźwięków. Może być to dźwięk ogniska, samolotu, gwaru, no i możecie sobie właśnie jeden z nich puścić, na przykład jakiś deszcz, aby się po prostu zrelaksować. W notatniku też zaszło sporo zmian. Po pierwsze, możecie dyktować, a raczej przeliterowywać polskie słowa i działa to też całkiem nieźle. A, N, N, A. I jak widzicie, prawie się to udało. Natomiast z drugiej strony możecie też używać technologii Markdown. Jeśli piszecie na przykład jakieś artykuły do internetu, na bloga, to teraz będziecie mogli w prosty sposób to wyeksportować właśnie z tego miejsca. Będąc w Safari widzicie tutaj odmieniony design, ale jak klikniecie sobie dwa razy szybko w te trzy kropeczki, to od razu pokażą Wam się wszystkie otwarte karty w tle i będziecie mogli sobie je przejrzeć. Jeśli korzystacie z wbudowanego budzika, to polecam Wam teraz ustawiać go sobie w ten sposób, że możecie ustawić po pierwsze konkretną godzinę danego alarmu, ale z drugiej strony coś, co jest nowością, pewną ukrytą funkcją, to długość samej drzemki. Od teraz możecie sobie wybrać odpowiedni dla Was czas, a nie jest on od razu ustalony przez system. Jeśli korzystacie z Apple Music, to możecie sobie włączyć funkcję automatycznego miksu, a mianowicie wchodzicie tutaj w tą zakładkę, a następnie jesteście w stanie po pierwsze mieć w ogóle włączone przejścia między utworami, a następnie możecie odpalić sobie automix. U mnie akurat to tutaj teraz nie działa, bo nie mam akurat na tym urządzeniu subskrypcji, ale normalnie to chodzi i naprawdę bardzo fajne są te przejścia, więc polecam Wam mieć to włączone. Kiedy teraz będziecie sobie czegoś słuchać, to zauważcie to, że jak wyłączycie ekran, to ta muzyka będzie na całym przednim panelu, nie będzie ograniczać się. Wygląda to moim zdaniem o wiele lepiej aniżeli wcześniej, także również możecie sobie z tego korzystać, mając właśnie Apple Music. Jeśli słuchacie jakichś podcastów, to ta szczególnie zmiana może Wam się spodobać, a mianowicie macie teraz więcej opcji związanych z samym przyspieszaniem danego podcastu. Możecie to po prostu dwukrotnie lub nawet trzykrotnie przyspieszyć. Natomiast jest jeszcze opcja wzmacniaj dialogi, dzięki czemu ten dźwięk po prostu będzie bardziej wyrazisty. A co równie fajne, jeśli byście chcieli na przykład komuś udostępnić ten podcast, ale niekoniecznie od początku, to możecie właśnie wybrać konkretny fragment, w którym na przykład Wy się zatrzymaliście i chcecie akurat na niego wskazać, dzięki czemu ta osoba będzie mogła szybciej właśnie do niego przejść. Jeśli macie jakieś zdjęcie, które zostało zrobione w trybie portretowym, to możecie sobie tutaj kliknąć na tą małą ikonkę, dzięki której ona zamieni tak naprawdę to zdjęcie w ruchomą animację i w momencie, w którym będziecie obracać iPhone'a, to zdjęcie będzie dawało nam efekt trzy D. Was może się spodobać to, że dźwięki do iPhone'a są teraz bardziej urozmaicone, bowiem ten klasyczny odbicie ma aż teraz osiem wersji. I ta mi się najbardziej podoba. Jeśli chcielibyście swój własny dzwonek ustawić właśnie na iPhone'ie, to wystarczy, że go pobierzecie. Plik musi mieć poniżej trzydziestu sekund, ewentualnie trzeba go skrócić. Jak wejdziecie sobie do aplikacji pliki, w którym na przykład zapiszecie ten dzwonek, to wystarczy, że na niego klikniecie, a następnie tą strzałeczkę udostępnij i tutaj jest opcja ustaw jako dzwonek i automatycznie, bez konwertowania, od razu właśnie ten dzwonek zostanie ustawiony, także jest to też bardzo fajna opcja. Pewnie wszyscy już z Was to zauważyli, ale pojawiła się opcja zaznacz, dzięki czemu możemy zaznaczyć tylko fragment danej wiadomości. Musieliśmy na to lata czekać, no ale wreszcie jest. Jeśli używacie AirPodsów, to tak jak już wcześniej wspominałem, możecie sobie w ustawieniach właśnie tych słuchawek włączyć bardzo fajną opcję, dzięki której będziecie w stanie wyzwalać po prostu nagrywanie właśnie na tym iPhone'ie za pomocą pilota w tych słuchawkach. Wystarczy wejdziecie sobie w tą opcję, a następnie zdalny aparat i tu możecie sobie wybrać, jak to ma działać, czy za pomocą naciśnięcia raz, czy naciśnięcia i przytrzymania. Wtedy po prostu te nagrywanie rozpocznie się albo właśnie zakończy. Fajne jest to, że pojawiła się też aplikacja Podgląd, dzięki której jesteście w stanie tworzyć lub na przykład skanować po prostu dokumenty, chyba że macie na przykład jakąś umowę do podpisania, tutaj również oczywiście to zrobicie i jest to tak naprawdę taki urozmaicony notatnik, w którym po prostu można dopisywać czy podpisywać też różne rzeczy. Co prawda call screening w naszym kraju jeszcze nie działa, musimy obejść się smakiem, ale jeśli wejdziecie sobie do zakładki telefonu w ustawieniach, to tam możecie włączyć, żeby wyciszać chociażby od nieznanych, dzięki czemu oprócz filtrowania tych połączeń będziecie mogli też zobaczyć, kto Wam się nagrał na poczcie głosowej, tak aby ewentualnie oddzwonić do tej osoby, jak ona się po prostu przedstawi. Pokazywałem Wam teraz wiele funkcji, które normalnie działają w Polsce, ale pamiętajcie o tym, żeby odblokować pełen potencjał iOS dwadzieścia sześć, to trzeba mieć włączone Apple Intelligence i najlepiej mieć zmieniony region waszego Apple I D na amerykański, tak samo język systemu właśnie na amerykański, dzięki czemu będziecie mogli korzystać z prawie wszystkich funkcji, które u nas w Europie albo tym bardziej w Polsce po prostu nie działają. Natomiast tak jak Wam mówię, nie da się czasami tego obejść zmieniając tylko region na waszym telefonie, trzeba też po prostu założyć nowe konto, ale jeśli chcecie po prostu korzystać w ograniczonej formie z tego Apple Intelligence, na przykład po prostu po angielsku, to w momencie, w którym na przykład zrobicie sobie screenshota, od teraz możecie w prosty sposób właśnie zaznaczyć daną rzecz i Apple Intelligence po prostu wyszuka bardzo podobnych grafik czy informacji o tym konkretnym zdjęciu. Możecie sobie też zapytać czata G P T, co ma z tym zrobić, no i będziecie mogli w prosty sposób przejść do tego asystenta. Dodatkowo pamiętajcie również o tym, że oprócz takich nowości jak właśnie Automix, macie możliwość korzystania również z tłumaczeń całych piosenek. Jak widzicie, jak wejdziecie sobie w jakiś utwór i klikniecie akurat pokaż właśnie tłumaczenie po angielsku, to od razu pod tym konkretnym tekstem pojawia się przetłumaczona wersja i możecie sobie na bieżąco to odczytywać. Także jak widzicie, jest naprawdę bardzo dużo różnych opcji, trików, funkcji, z których warto sobie korzystać, a nie są one od razu widoczne na pierwszy rzut oka. Także warto wiedzieć, z czego korzystać. Jeśli macie znajomego, który ma też iPhone'a i zaktualizował sobie go, to możecie mu przesłać ten film, aby po prostu mógł z tego wszystkiego korzystać. Dzięki temu wy na przykład też skorzystacie na tym, bo będziecie mogli na przykład w lepszy, łatwiejszy sposób porozumiewać się w jakichś grupowych czatach i tak dalej. No i pamiętajcie też, że chcąc kupić nowego iPhone'a, polecam Wam sprawdzać te większe elektromarkety, do których linkuję w opisie tego filmu, bo tam pojawiają się najlepsze ceny, Więc warto oszczędzać po prostu pieniądze. No i pamiętajcie, aby wypróbować sobie aplikację NordVPN. Tak jak Wam mówiłem, z jednej strony z moim kodem rabatowym otrzymacie cztery miesiące gratis i fajny rabat. Wystarczy wejść na stronę nordvpn kropka com ukośnik matkra i tam będziecie mieli tą specjalną ofertę. No i z drugiej strony po prostu polecam Wam wypróbować tę aplikację, bo świetnie działa, jest bardzo duży wybór serwerów na całym świecie. No a nade wszystko możecie sami ją przetestować i jak tylko Wam się coś nie spodoba, to istnieje trzydziestodniowa gwarancja zwrotu pieniędzy, więc NordVPN w takim wypadku odda Wam pieniądze, więc nic nie ryzykujecie. Także linka macie oczywiście na dole. Tyle ode mnie w dzisiejszym materiale. Trzymajcie się. Cześć!